Cześć, witam się w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie sprawdziłam gniazdko u tej panienki. Wszystko tam jest w porządku, wszystkie wykarmione. <laughs> Te, co były maluśkie, dalej są maluśkie, ale przynajmniej mają pełne brzuszki. Dzisiaj jadę po szczepionki, bo już są u weterynarza, już mówił, że przyjechały, więc dzisiaj pojadę je sobie odebrać i będę doszczepiać króliki. Tutaj na pewno samczyk jest do zaszczepienia. Parę młodych do doszczepienia. Ta samiczka też jest do doszczepienia. I jeszcze za miesiąc będą te maluchy do szczepienia. Tak, i wtedy już czekamy później na te maluchy. To już razem z matką będą zaszczepione. Ale to już za prawie 3 miesiące. No i w ogóle to na poprzednim filmie, który się doda dzisiaj, bo dzisiaj 20, dzisiaj o 18 będzie film, no to nie dodałam intro. W ogóle ja nie wiem, jak ja to zrobiłam. Ten filmik mi się najgorzej robiło ze wszystkich, naprawdę. Dzisiaj wszystkie króliczki dostały świerk na pochrupanie. Tutaj nawet maluchy wcinają. Samczyk podjada.
Ale ma stare.
Tutaj gościu też. Tu już zostało wciągnięte. Tak, już wszystkie wciągnęły poza Lusią. Lusia się wyłożyła, a tu też nie ten. A ty chrupiesz? Dobra. Właśnie poszczepiłam sobie króliki, tylko że jest burza, ale już mam tutaj znajomą od króliczków, od dziewczyn i właśnie jadę doszczepić jej dziewczyny, bo ta szczepionka 2 godziny po rozrobieniu jest ważna, więc jedziemy teraz szybko na działeczkę i doszczepię jej dziewczynki. Nie nagrywałam, no bo burza i w ogóle <laughs> teraz tylko dopowiadam, ale grzmi. O, słychać jak grzmi. Pada, grzmi, a ja idę dziewczyny zaszczepić sama, bo Madzia została z dziećmi w aucie, żeby na nich nie napadało. Więc też wam nie będę miała jak nagrać, bo lecę na działeczkę. Dobra, dziewczyny już poszczepione. Udało się <laughs> zaszczepić je w klatkach. Nie wyciągałam, kurde, za dużo zabawy, a to cały czas grzmi. Dobra, zamykam i uciekam do dzieciaków. Miałam dzisiaj posprzątać klatki, ale zaraz lunie deszcz i już grzmi. <laughs> Więc tylko dościeliłam tutaj samiczce i dałam jej zielonkę, bo ona ode mnie dostaje teraz codziennie garść zielonki. Dzisiaj dostała taką sporą garść. I już ma tutaj ładniutko, śliczniutko, prawda, Niunio? Jak tam ma schowane swoje małe pyrtki.
I tutaj jeszcze samiczka dostała wodę z witaminami, żeby sobie ładnie się odżywiała i młode też. No a przy okazji tutaj też wlałam i maluchom też. Pogodę na szczepienie wczoraj wybrałam po prostu superową. Dzisiaj nic lepiej, bo właśnie idzie kolejna burza. <laughs> Masakra, tu słońce, a tutaj już ciemno. Muszę dzisiaj tutaj posprzątać. Tutaj chyba też trochę by się przydało. Co, dziołcha? Czy ci dosypiemy po prostu tam do tyłu? No tutaj też dosypałam słomy. Właściwie mogę sobie dzisiaj sprawdzić maluchy. Ale chyba zrobię to później, bo dzisiaj jadę po nowy nabytek. Luśka mi właśnie dała pazury obciąć, także już ma ładniutkie. I w razie jakby była zakocona, to już nie będę jej później męczyła z pazurami, bo będzie miała już ładniutkie. Oto mój nowy nabytek. Samczyk. Bez rodowodu, będzie do Lusi, żeby były niespokrewnione parki. On jest z lutego, z początku lutego. Fajny samczyk. Oczywiście powinien być na kwarantannie, ale niestety nie mam gdzie go dać na kwarantannę. Więc będzie sobie siedział tutaj. Proszę, to twój nowy domek. Taki malutki, ta klatka taka duża. Tak? <laughs> Co, podoba się panu? Smakuje? Jestem właśnie na dachu u królików. <laughs> I ktoś też w komentarzu napisał, żeby im zrobić przerwę. I będą miały przerwę. No chociaż na tyle centymetrów. Bo tutaj jeszcze przyjdzie papa na górę. Więc będzie dodatkowa izolacja i nie będą się gotowały. Chcesz coś od siebie dodać?
Prowizorka, bo prowizorka, ale robi robotę.
<laughs> No. Powoli do przodu.
No jest tutaj, no.
Oj, tyle będą miały przerwy między dachem a papą. No to, więc fajnie zawsze jakaś izolacja, jeżeli będzie lato i będzie słońce grzało.
No, jak wyszło, tak wyszło. Zaraz zaczynam kłaść papę. No, spad jest, jest.
Mam nadzieję, że da radę. Zmiana operatora. Włam na telefon. <laughs> No, robi się, robi się, chociaż niedziela, ale no niestety trzeba, żeby króliczkom już mokro nie było. Mam nadzieję, że papy mi starczy. No i będzie wszystko ok. Pozdrawiam.
Ja właśnie sobie przebieram moje brzydkie siano. Pogniło mi z góry, więc wszystko wyrzucam. Tu dookoła resztę też powywalam i takie zakurzone miejsca mam bardzo brzydkie, to też wyrzucam. I chyba tylko tyle mi zostanie z dobrego. No i może jeszcze coś z tego, ale to zaraz sobie przebiorę do końca i zobaczę.
Dlatego, że kręci. Się robi papą.
To jest z ukrycia, nie widzicie mnie. <laughs>
Nikt jej nie widzi.
Tak. Siema.
Miałeś jej nie widać, nie widzieć.
No tak. No, tak jak pokazywałam, tam będzie tyle przerwy, a tutaj to jeszcze więcej. Więc fajnie będą miały jakąś izolację od gorąca. Tak, mężu?
Nie wiem, ja się nie znam. Ja tylko robię.
Maluchy mają 9 dni. Miałam tutaj zaglądać wczoraj, ale <laughs> niestety nie miałam jak i kiedy. Więc zaglądam sobie dzisiaj. Ten jaki śmieszny.
Ale on będzie taki wielki.
Ale skoczki, ale skoczki.
Się otwierają, mamy.
Tak, to już widać, oczka otwierają się.
Te się otwierają. Te się otwierają.
Dzisiaj posprzątam klatki u królików, bo w końcu jest dość fajna pogoda. A ja mam dzisiaj czas, więc sobie poogarniam syf. I fajnie, bo już jest daszek skończony, papa jest nałożona. <clears throat> Gdzie miała być blacha, a jest papa, więc nawet lepiej. Fajnie i teraz tak, Lusia trafi dzisiaj do siebie. No i Luśka już u siebie.
Poszedł.
Teraz będzie mi wygodniej, żeby do niej zaglądać, bo jest o wiele wyżej.
Nie bój się, małe koteczku. Nie bój.
Koteczki już powoli raczkują.
Mama.
Lusia ma już wodę. Tutaj tylko drzwi muszą przyjść i wtedy przyniosę Leosia.
Dobra, idziemy do domu.
A tą samiczkę też dzisiaj tutaj wrzucę.
Zrobiła co ci mim.
Zrobiłam i możemy iść.
No dobra, to
No, tylko muszę zrobić to później, bo już mnie gonią. A i trzeba zakryć słomę w razie by się rozpadało, bo teraz z tą pogodą to różnie. Jak na razie samczyk trafił tutaj, a samiczka trafiła tutaj.
Tutaj jest po prostu więcej miejsca i jakoś wygodniej będzie mi ją tutaj sprawdzać. A samczyk to samczyk, jemu tu będzie dobrze. <laughs> Tutaj jest fajnie wysoko, a tutaj, żeby drzwi się te udały wyższe, trzeba było trochę obniżyć. Niby i tak jest wysoko, <laughs> ale wolę, żeby tutaj był samczyk jak na razie. A tamten niech sobie jeszcze tam posiedzi. Miał wczoraj świeżo pościelone, także na razie może tam siedzieć. A tutaj i tak drzwi nie są na razie zrobione, więc na razie może być na górze. A tutaj jeszcze kotka odchowuje młode, więc też tutaj na razie nic nie będzie. Właśnie sprzątam u samczyka, a gościu sobie kica. Tutaj dwie klatki już posprzątane. Teraz zabieram się za tą klatkę. Tu mam papudraczki. A mamuśki się tam nóżkami stykają. Maluchy mają już posprzątane. Za tydzień zabiorę od nich matkę. Na razie niech jeszcze siedzą z mamusią przez ten tydzień. To muszę złapać. I muszę ich mamuśkę iść złapać, a ona siedzi trochę daleko. Schowała się tu. Dziołcha, idziemy do dzieci. Koniec laby. No, <laughs> samiczka już u siebie, właśnie się wyłożyła. Mamuśka też u siebie, już z dziećmi. Wszystkie mają czyściutko. I jeszcze sobie tam, o, samczyk też. Jeszcze sobie ogarnę w tamtej części dwie klatki. Może. Teraz sobie posprzątam te dwie klatki i tą trzecią. I ta samiczka pójdzie na dół. Tutaj będzie miejsce dla mamuśki. Tutaj ją odsadzę od młodych. Tu będzie miała swoją klatkę teraz. A ta na dole zostanie pusta. Pielęgnację. <laughs> No, już tutaj sobie posprzątałam. Jeszcze tą wywiozę. Tą zostawię pustą. A tutaj pościelę i zaraz przerzucę samiczkę. I tutaj też już sobie pościelę dla tej samiczki, którą przyniosę od młodych. Później może padać, albo może mi się nie będzie chciało, a tak już będę miała gotowe. <laughs> I tylko ją sobie za tydzień przerzucę. Wyłożony. No, także tu już mam też posprzątane. Teraz sobie tutaj zgrabię. I na dzisiaj to wszystko. Ogarnięte. Samiczka już też u siebie. Zaraz jej poidełko zawieszę. Naleję wody.
Dobra, wszystko mam zgrabione. Został mi ostatni kurs. Wszystko posprzątane. Się dziołcha wyleguje. Fajnie masz? Czyściutko. Jesteś niżej. Teraz będę mogła jej normalnie doglądać. Bo tam to było niewygodnie. Tu już przygotowane na mamuśkę, jak ją odsadzę. No, a tutaj wystarczy jeszcze tylko drzwi zrobić. I tutaj. I już na razie to będzie wszystko, bo klatki ruszą dopiero z budową w późniejszym terminie. Na razie tyle mi starczy. Po pierwsze, a po drugie mam też remont na głowie, więc trzeba się zająć w końcu tym remontem, bo przez klatki stanął w miejscu. No i tak właśnie teraz sobie myślę, że kociaki wyeksmituję tam, do tamtej klatki, a tutaj się powoli będzie miejsce szykowało na tego samczyka z góry, bo jednak lepiej będzie mi, jak będzie sobie na dole niż u góry. Halo, proszę pana. Ej, Hilton. Hilton! Hilton! Tak, do ciebie mówię. <laughs> Żyjesz? No i u kociaków też już ogarnęłam. Teraz już będzie tutaj czysto, się trochę wywietrzy. I jak już samczyk sobie nabrudzi na tyle, żebym mogła mu posprzątać, to wtedy sobie trafi na dół. I będzie już fajnie, bo już będą termondziki obok termondzików. <laughs> Kociaczki już powolutku próbują chodzić. <laughs> Takie słodziaczki. Cześć, Kiciuś. Tak, to twój nowy domek. <laughs> Jak to ja, co 5 minut zmieniam zdanie. Więc stwierdziłam, że jak już ta klateczka będzie ogarnięta, to przyjdzie tutaj ten samczyk, Lusia pójdzie tam, a Alice pójdzie tutaj. Bo chcę, żeby miała fajne drzwi duże. A Lucha może mieć takie. Będzie akurat. I będzie pod nią tamten samczyk bez rodowodu. A te rodowodowe będą sobie tu i tu. Więc będzie już fajnie. No i będzie tak tutaj 4 klateczki termondzików. Na górze będą pewnie takie termondziki mniej użytkowe. Jak się już urodzą od Luśki. Tak to się zapowiada jak na razie. A ja już lecę z kolacją. Znaczy tu już na nowym mieszkanku swoim dostały papu. Więc tylko lecę sypnąć w tamtej części. I tutaj samczykowi, bo reszta już dostała. No i jak już je sobie w końcu przemebluję tak jak ma być, to już raczej będą siedzieć na swoich klatkach i nie będę z nimi jeździć w tej we w te. <laughs> Więc już jest docelowy plan, jak to ma wyglądać. No i wkrótce się zrealizuje. Tutaj już Ferajna udeptała, więc mogę im wyczyścić miseczkę i dać już. <laughs> Wiecie co, jest tak fajnie, przyjemnie na dworzu, że nie chce mi się iść montować dla was filmiku. <laughs> Chciałam go zrobić na dzisiaj. Dzisiaj jest który? Dzisiaj jest 24. No nie wiem, może mi się uda. Zobaczymy.
Widzimy.
Dobra, pojeździmy i potem idziemy robić filmik, tak? A ty się będziesz grzecznie bawił?
Da.
Mhm, dobra.
I do.
I co? I to w tym odcinku to wszystko. Dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście. Nie zapomnijcie o subiku, łapeczkach. <laughs> Dzięki wielkie, trzymajcie się, hej.